Cześć widzowie, witamy was w kolejnym odcinku z Survivalu w Minecrafcie. Trochę ze względu na to, że ucięło nam film, no to będziemy zaczynać w lekko innym miejscu. Ale myślę, że powinno być dobrze, a ze mną dzisiaj jest Snake. Witam. Jeżeli go nie usłyszeliście, to trudno, bo on tak cicho mówi, że masakra. Oraz jest ze mną Kicek. <laughs> Także no, zaraz wrócimy. Niech się najpierw świat zładuje. Dobra, jesteśmy i więc no. Musieliśmy zrobić jedną rzecz. Więc no. Dobra. Dołączamy do świata. Oczywiście chłopaki będą komentować. Tutaj właśnie zakończyliśmy. O. Mamy lekkie lagi, ale to zaraz się powinno wyrównać. Także no, chodźmy, pozbierajmy drewno, dlatego że dzisiaj będziemy robić całkiem sporo rzeczy. Będziemy budować bazę. To powinno za niedługo się naprawić te lagi wszystkie, także poczekajcie, bo ja nie pamiętam, czy widać, wszystko widać. A jutro pojawi się piosenka! Dokładnie. Jutro pojawi się piosenka, więc tutaj jesteśmy już tego pewni na mnóstwo procent, że tak się wydarzy. Pozbierajmy se itemy, żeby podczas nocy, kiedy nie będziemy mogli biegać. Tutaj po całym tym, ponieważ nie wiem. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda nam się zdobyć wełnę. Dobra. Także trzeba trochę tego zbierać.
Ogółem ja to jest ostatni czas. Bardzo się zmieniłem. Super. <laughs> Nieważne. Brum, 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 brum. Będzie trzeba zrobić skrzynki. Także no. Przyszła sąsiadka. Dała nam rzeczy. I tak, no. Dobra. Jeszcze tą może jeszcze gdzieś tam z tyłu. Tu. Bo też chcemy, żeby to było zalesione, ale też żeby było tego więcej. No ja Nie, to już weźmiemy ze sobą. I co? No, tylko określmy mniej więcej. Dobra, jest południe. A nie, zaraz będzie południe. No to jeszcze mamy całkiem sporo czasu na pozbieranie drewna. Później. Także no. Zróbmy tego więcej. Zróbmy więcej miejsca, bo... Dobra, zróbmy to tak, że tutaj będzie jakby taki nasz magazyn. Na razie zrobimy taką małą część tego.
Dokładnie to chcę zrobić. Mamy mało jedzenia i to będzie właśnie nasz problem. Więc tak. Robimy jeszcze jedną. Myślę, że na razie taka wielkość jeszcze może, taka wielkość na razie może być ok. Więc tak. Dodajmy tylko, żeby to lepiej wyglądało. I pójdźmy jeszcze trochę drewna pozbierać, myślę. Że... Także no. To dżunglowe sobie będziemy zbierać kiedy indziej, a na razie zrobimy tak. Będziemy na razie robić zwyczajnego drewno. O, więcej jabłek, to się nam przyda. Chociaż w sumie mamy trochę jedzenia, to sobie pozbieramy melony. W sumie to arbuza, ale no. Po angielsku to melony, a my gramy po angielsku Minecrafta. Myślałem, że są tu. No cóż, będzie trzeba zrobić tego farmę i myślę, że w sumie możemy się tym zająć w przyszłości. Znaczy, mamy plan, żeby parę odcinków nagrać z tego już dzisiaj. No ja Dobra, jest w końcu. Ale takie lagi teraz dały, że kurde 5 razy musiałem zebrać drewno. Masakra po prostu. Masakra. Masakra.
Nie wiem. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Wiem za to to, że są tu pszczoły. Wiem, że w końcu, że tak bardzo mnie nie laguje, ale również wiem to, że gdzieś się zniknęło moje drewno. Hej, drewno, gdzie ty jesteś? Ej, bo mi drewno zniknęło. Aha, zarąbiście. Minecraft zarąbiście. No zarąbiście, ściąłem tylko jeden kawałek według Minecrafta teraz. Takie mam lagi, nie? Dobra. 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 Mamy całkiem sporo czasu. Także no. Całkiem sporo tego czasu. Dobra, wsadźmy tu jakieś przedmioty. Nie będziemy tego tak bardzo segregować, dlatego wsadźmy to, co jest teraz nam niepotrzebne. Tutaj D3. Slaby i drzwi nie są teraz nam potrzebne. Melony sobie to jakoś tak. I tak to możemy zrobić, dobra. Mogłem wziąć to siekierę i to zrobić, ale dobra. 12 minut już trwa ten odcinek. Myślę, że jeszcze w tą stronę raz pójdziemy.
Dobra. Fajnie by było, jakby mi się kilof nie skończył, ale to jest... Znaczy w sumie mamy na to szansę dużo. No właśnie. Całkiem spore były te szanse. O tak, o tak. No właśnie, zróbmy... W sumie zaczekaj. Idziemy na tym drewno. To będzie fajne. Czyli na tym zaoszczędzimy. I jak będziemy to rozbudowywać, tego na razie sobie zrobimy taki róg. No i zaoszczędziliśmy trochę tego drewna rzeczywiście. No i teraz. Mamy jeszcze całkiem sporo tego miejsca. Jednak już sobie zrobimy, włożymy tu węgiel. Po pierwsze. Albo nie, to... No i dobra, teraz zrobimy kill off, bo na 100% mi się... To jest bardzo mała szansa, że mi się to nie zniszczy, a poza tym nie będziemy musieli później tworzyć. Więc tak. No niemożliwe. To się już mi zaraz zniesie. Bo to jest dirt, ale tutaj jest kamień.
Dobra. Robimy tak. Muszę sprawdzić. Normal. No dziwne właśnie. Mi się wydawało, że żadne moby się nie respią w nocy. Ale właśnie, powiem... O właśnie, bo zaraz będzie noc. To zrobimy tak. Tak, żeby tu nam się... By moby tu się nam nie respiły. Tutaj jeszcze dodamy pochodnie i tutaj. I oczywiście to później zrobimy bardziej symetrycznie i tak dalej. Dobra. Sufit teraz nie będę chyba robić. Wiem, że to zrobimy jak już w następnym odcinku. No i cyk. Za to to będzie trzeba powiększyć. No i jest noc. No i jest noc, a my musimy dlatego... Uhuhu.
Tak, żeby to nam się wygodniej robiło. I cyk, szybciej schodzimy dzięki temu. A, zapomniałem dać tą pochodnię. O, i teraz jest na pewno więcej tego światła, ale jeszcze chyba dodamy. Teraz i tak nic nie pieczemy. Mamy te 4 pochodnie, żeby tego światła. Tutaj nie, ale nie, tutaj jeszcze nie. Najpierw zróbmy na spokojnie tę część. Tutaj na pewno nam przed nosem nie będą się respiły moby. Więc jest jakieś zabezpieczenie przed mobami. No i uwaga, bo to będę musiał... Dobra, zrobiliśmy, więc jest bezpiecznie już. Bezpieczniej. A ty, Kicek, co tak cicho i Snake? No, bo ja lubię chrupać, a ja staram się nie chrupać, żeby ci nie przeszkadzać. Marchewkę jem. Okej. A ty? Snake? No oczywiście, znowu gdzieś się schował, no. To jest już po prostu norma, że on się chowa. On do ostatniego czasu to kurde głównie się chowa i to wszystko, co robi. Dlatego go chciałem zaprosić na film, żeby się nie wstydził. O. Tutaj też, żeby było więcej tego światła, a nie ciemnota. I wygląda to lepiej, bo to drewniane. Też zamienimy na...
Dużo tu mamy tego miejsca, nie? Dobra, myślę, że... O, już pierwszy głód nam zszedł. Także no, myślę, że możemy kończyć dzisiejszy odcinek. Jutro będzie piosenka, więc no. Więc tak. Zostawcie łapę, jeżeli film wam się spodobał. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli kanał wam się spodobał.